Jak to się stało? W śpiążce? Może się mylicie. To następstwo urazu, któremu uległ podczas niedawnego wypadku. Gdy badano Miguela po tej historii z Gastonem, był zdrowy. Zgadza się. Nie stwierdzono obrażeń, ale potem nastąpił. Stopniowy wylew krwi do mózgu, co doprowadziło do aktualnej sytuacji. Dlatego wczoraj zemdlał. Tak, bóle głowy i złe samopoczucie to efekt wypadku. Doktorze, wyjdzie z tego? Kiedy wyzdrowienie? Nie wiadomo, trzeba czekać. Ale jak długo? Pozostaje czekać i mieć nadzieję. Lo único que queda es esperar y tener mucha fe. qué se ríe, se Przepraszam. Chcę się widzieć z panem Dediu. Nie była Pani umówiona. Dzwoniłam wielokrotnie, żeby to zrobić. Pewnie zgubiliście moją informację. Nie, ale musi mieć pani zgodę na spotkanie. Pan Dediu? To on. Zaraz przełączę. Chcę z nim porozmawiać. Niestety nie mogę pomóc. Znalazł pan matkę Miguela? Tak. Dotrze tu w nocy lub jutro rano. Naprawdę nie da się nic zrobić? Może trzeba go operować lub podjąć leczenie w innym szpitalu. Niech pan zrobi wszystko, by go uratować. Przypadek Miguela wymaga delikatności. Mózg jest narażony na uszkodzenia, więc przenosiny nic nie dadzą. Pozostaje nam tylko czekać i wierzyć, że z tego wyjdzie. Czy dzieci mogą go zobaczyć, gdy przewieziemy go z ojomu na salę, ale tylko przez kilka minut? Wymaga spokoju. W porządku. Umie pani mówić tylko, nie? Nie była pani umówiona. Mamy pilną sprawę. Więc proszę umówić się telefonicznie lub przez asystenta pana Dedue i dać mi spokój. Chcę z nim rozmawiać. Przełączę pana.

Śledzisz tę dziewczynę? Ja? Tak. Nie. Więc co tu robisz? Nie do wiary, że Miguel jest w śpiążce. Co się nie mieści w głowie? Ja też nic nie rozumiem. Pozostaje nam czekać. Możemy go odwiedzić? Wpuszczą nas? Później, gdy zgodzi się lekarz. Ale teraz nie pojedziecie do szpitala. Dlaczego? Spokojnie. Pomóżcie Migolowi wysyłając mu pozytywną energię i wibrację. Wiem, że chcecie być przy nim. Profesor Madariaga ma rację. Odwiedzicie go, gdy przyjdzie czas. A teraz wracajcie do klasy i normalnych zajęć. Biedny Miguel. Nie możemy po prostu wyjść. Nie robiłam nic złego. Spokojnie. Śledziłaś tę dziewczyny? Dobra, przyznaję się. Tak lepiej. Ale dlaczego? Chciałam sprawdzić, czy moja koleżanka Sol rzeczywiście spotka się z panem Didier, ale widzę, że mnie oszukała. Trudno się z nim umówić. Skąd wiesz? Znasz go? Sekretarka potraktowała ją okropnie. Wiem, jest złośliwa. Nigdy się nie zmieni. Kim jesteś? Osobistym asystentem François. Chyba wsadzą mnie do więzienia za to, że tu jestem. Pójdę już. Zaczekaj. Co? Wyglądasz zabawnie z tą wystraszoną minką. Bardzo śmiesznie. Znikam. Gdzie kupiłaś to ubranie? To mój szkolny mundurek. Z jakiej szkoły? Elite Way. Może jest dziwny, ale mi się podoba. Nikomu nie powiem, że nie przyjęliście sol. Jak się nazywasz? Raquel Byron Sender. Mogę już iść? Nie zatrzymuję cię. Bracia. Drzwi są otwarte. Miło było poznać. Raquel Byron Sender. Elite Way School. Cześć. Co słychać? Słyszałam, że przyjechałeś. Jak twoja mama? Wraca do zdrowia. Wyszła ze szpitala i tata zabrał ją do nowego domu. Naprawdę? Pewnie jesteś zadowolony. Tak. Wstąpiła we mnie otucha. Nawet nie wiesz, jak się cieszę. Bardzo kocham Twoją mamę. Dobrze, że Twój tata, ona i ty jesteście szczęśliwi. Tak. Ja wiem, że to nie moja sprawa. Ale co Cię łączy z Javierem? Widziałem jak się całujecie. Lekarz jeszcze nie wyszedł? Nie. Diego, Diego. Uważaj. Powiedziano mi o Twoim przyjacielu. Po prostu nie możemy w to uwierzyć. Przykra sytuacja. Przyjechałem po Ciebie, żebyś pomógł mi w biurze. Chodźmy. Nie ma pan odrobiny szacunku i zrozumienia dla syna? Nasz kolega jest w śpiążce. Nie zostawię tu Diego ze względu na ciebie. Jesteś czarną owcą, która niszczy jego i innych. Nic nie powiedziałem. Powinnaś opuścić szkołę. Zajmę się tym. Nie spocznę, póki nie odejdziesz z Elite Way. Nie mów tak do Roberty. Nie wtrącaj się. Ratusz finansuje te instytucje. Wystarczy, że kiwnę palcem, a twój przyjaciel wyleci ze szpitala. Jasne? დაapura sa saliro ta tienes a los que se comen